Witamy na kanale rozrywkowo-informacyjnym Plotki na Gorąco 24H. Co on powiedział? Gdzie ona jest? Padło brutalne, niecenzuralne słowo. Tak uczestnicy TzG zadrwili z Kaczorowskiej, gdy myśleli, że nikt nie słyszy. Mamy nagranie. Ten skandal obnaża mroczną prawdę o tym, co się tam dzieje. Zostańcie z nami. Agnieszka Kaczorowska. Postać, która od lat, niczym jakiś upór, wzbudza skrajnie negatywne, toksyczne emocje wśród widzów i fanów Tańca z Gwiazdami. Tym razem jednak uwadze mediów nie umknęła jej żałosna klęska. Uwagę przykuła brutalna, bezlitosna reakcja pozostałych uczestników show. Reakcja na nią. Na jej zachowanie. W sieci pojawiło się właśnie szokujące, mrożące krew w żyłach nagranie. Nagranie zza kulis. Nagranie, na którym słychać, jak pozostali uczestnicy, jej koledzy z parkietu, brutalnie, publicznie zadrwili z tancerki. A słowa, które tam padły, są po prostu skandaliczne. Siódmy odcinek tej jubileuszowej, a może raczej żenującej, edycji Tańca z Gwiazdami przyniósł niespodziewany, choć dla wielu upragniony, zwrot akcji. Agnieszka Kaczorowska i jej partner, kochanek, Marcin Rogacewicz, musieli w końcu pożegnać się z programem. Odpadli. Mimo że ich występy były rzekomo oceniane bardzo wysoko zarówno przez jurorów, pamiętamy te 40 punktów, jak i przez widzów, czy na pewno? Para uchodziła za jednych z głównych, pompowanych przez media faworytów do finału. A jednak ostatecznie to bezlitosne głosowanie publiczności, głosy zwykłych ludzi, przesądziły o ich bolesnej, upokarzającej eliminacji. I co się stało potem? Pamiętamy to doskonale. Po ogłoszeniu wyników Kaczorowska nie kryła swoich prawdziwych, mrocznych emocji. Wpadła w szał, w histerię, w poruszającym, a może raczej żałosnym, pełnym jadu przemówieniu, zamiast pogratulować rywalom, zaatakowała ich. I zaatakowała widzów. Podziękowała swojemu partnerowi, a potem zwróciła się do publiczności z tym swoim fałszywym, obłudnym apelem. To jest ten złoty, bezcenny szczegół. Ta hipokryzja. Cytujemy jej tyradę. Daliśmy radę, przetrwaliśmy. Tańczysz lepiej niż niejedna osoba tutaj, z czego jestem bardzo dumna. Atak na kolegów. A potem płaczliwa gra na emocjach. Bardzo się cieszę, że możemy wrócić do domu i schować się wreszcie przed całym tym hejtem, którego doświadczaliśmy i który cholernie bolał. Ludzie, bądźcie dla siebie dobrzy, życzliwi. Mówcie dobrze, a nie źle o innych, zwłaszcza że nie macie o nas zielonego pojęcia. Nie macie o nas zielonego pojęcia.
Te aroganckie słowa jasno wskazują, że presja medialna i w pełni zasłużone, negatywne komentarze ze strony widzów mocno wpłynęły na jej przerośnięte ego. Ale to był dopiero początek skandalu. To jest ta czerwona nić. Po zakończeniu odcinka Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz, w akcie totalnej arogancji, nie wzięli udziału w obowiązkowej, pożegnalnej relacji na żywo. Uciekli. Nie zrobili sobie nawet wspólnego zdjęcia z pozostałymi uczestnikami. Para błyskawicznie, jak tchórze, opuściła plan programu. To natychmiast wywołało gigantyczną falę spekulacji na temat ich toksycznych stosunków z produkcją oraz prawdziwej, mrocznej atmosfery panującej w tym programie. Internauci zostali brutalnie podzieleni. Jedni, naiwni, wyrażali żal, że tak utalentowany duet odpadł. Inni, ci trzeźwo myślący, brutalnie wskazywali na to, że w Tańcu z Gwiazdami liczy się nie tylko taniec, ale również popularność i sympatia widzów. A tych, jak widać, Kaczorowskiej zabrakło. Dodatkowe, mroczne kontrowersje wzbudziły też doniesienia, że Kaczorowska i Rogacewicz, obrażeni na Polsat, mogą w ogóle nie pojawić się w finałowym odcinku programu. Że zbojkotują finał. Ostatecznie, jak już wiemy, para potwierdziła swój udział. Wracają. Z podkulonymi ogonami? Czy Polsat zagroził im karami finansowymi? Tego nie wiemy. Ale atmosfera wokół ich rozstania z show pozostaje gęsta, mroczna i niezwykle napięta. I właśnie teraz, gdy para skandalistów wróciła na treningi do finałowego odcinka, doszło do kolejnej, szokującej sytuacji. Uczestnicy Tańca z Gwiazdami postanowili publicznie zadrwić z Kaczorowskiej. Padło obrzydliwe, niecenzuralne słowo. Po morderczych treningach do finałowego odcinka w sieci pojawiło się nagranie. Nagranie z relacji na żywo na Instagramie, w której pozostali, ciężko pracujący uczestnicy programu odpowiadali na pytania fanów. Normalna, luźna atmosfera. Aż do pewnego momentu. W pewnej chwili jeden z widzów, być może fan Kaczorowskiej, zapytał niewinnie, gdzie podzieli się Agnieszka i Marcin? Co stało się potem? W tle słychać było głośne, kpiące, pełne pogardy śmiechy. A następnie, bez żadnego ostrzeżenia, usłyszeliśmy głos. Głos Tomasza Karolaka, który, bez żadnych skrupułów, bez cienia żenady, postanowił odpowiedzieć na to pytanie. I tu pada ten historyczny, brutalny, niecenzuralny komentarz. Karolak wypalił wprost, cytujemy, w DE. W DE. Czy wy to słyszycie?
Tak właśnie kolega z parkietu, inny artysta, publicznie, na żywo, na oczach tysięcy fanów, odpowiedział na pytanie o Kaczorowską. Co za dno! Co za żenada! Co za upokorzenie! Ten jeden, obrzydliwy, niecenzuralny komentarz natychmiast, lotem błyskawicy, obiegł wszystkie media społecznościowe. Wywołał gigantyczną burzę wśród fanów programu. I tu dochodzimy do mrocznego finału. Do tego emocjonalnego wybuchu, który obnaża całą prawdę. Prawdę o tym, jaka atmosfera tak naprawdę panuje za kulisami tego rodzinnego show. To nie jest przyjaźń. To nie jest wsparcie. To jest brutalna, bezwzględna wojna. Pełna nienawiści, pogardy i obrzydliwych, niecenzuralnych słów. Kaczorowska, ze swoją arogancką mową pożegnalną, sama wywołała tę wojnę. Zaatakowała innych. A teraz? Inni brutalnie jej odpowiedzieli. Wbili jej nóż w plecy. A słowa Karolaka? To jest ostateczny dowód. Dowód na to, że Agnieszka Kaczorowska jest w tym środowisku skończona. Że nikt jej nie szanuje. Że wszyscy mają jej dość. Co za mroczny, co za smutny, co za żałosny finał tej historii. Co sądzicie o tym skandalicznym komentarzu Tomasza Karolaka? Czy przesadził? Czy Kaczorowska zasłużyła na takie potraktowanie? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich mrożących krew w żyłach historii zza kulis show biznesu, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie ten film i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał oraz kliknijcie dzwoneczek. Dziękujemy za oglądanie.